Witam wszystkich. Środa, 17 dzień maja, na porannej aktualizacji rynku walut. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Także każdy na rynku działa na własne ryzyko i podejmuje samodzielne decyzje. Przechodzimy do rynku Bitcoina. Jeszcze sprawdźmy sobie Fear and Greed Index. Fear and Greed Index spadł nam od wczoraj 150 punktów, tak, 50 punktów. Ja oczekuję zejścia niżej jednak tego indeksu przed kolejnymi wzrostami. Tutaj zaczynamy od Bitcoina. Bitcoin jest obecnie na wsparciu w okolicach 26 900. Wiemy, jak tutaj skaczemy w tej linii. Jest to kolejny test tej linii. Jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty test. Także prawdopodobieństwo wyjścia dołem jest bardzo duże. Na Bitcoinie również spodziewam się kontynuacji tego ruchu spadkowego. 26 928, 26 320 i 25 830 tutaj na tym moment z tego wykresu. Taki maksymalny zasięg na ten moment, jaki widzę na tych spadkach, które mieliśmy, to jest 23 800. Cała ta dolna strefa jest to dla mnie od 25 300 do 23 800. Jest to dla mnie strefa zakupowa, gdzie będę dokładał pozycji długich przed dalszymi wzrostami, które mogą odbyć się w okolice 31-32 tysięcy. Nie wiem, czy wyżej wyjdziemy, zobaczymy tam 32 800 jest duża, duża liquidity do zdjęcia, także podejrzewam, że tam możemy dojść i stamtąd nie wiem, czy nie będzie większej korekty. Uważam, że to nie jest koniec spadków. Cały rynek jest spadkowy, także Bitcoin myślę, że też nie będzie wyjątkiem i zobaczymy te niższe poziomy. <clears throat> Tutaj 27 100 pierwszy opór dla ceny, dla tych, którzy tam wchodzą w shorta teraz, no to 27 100 jest dla mnie pierwszym oporem, nad którym ustawiam sobie stop lossa. 26 661 pierwsze wsparcie dla ceny. I tutaj będę realizował część pozycji krótkich. I po odbiciu prawdopodobnie będę wchodził w kolejne pozycje krótkie, a na tym wsparciu będę zagrywał na pewno na reakcję na odbicie. Tutaj widzimy ten poziom, ta strefa raczej prowzrostowa i spodziewam się zejścia do tej strefy.
i wybicia tego dołka, czyli 25 636, jak najbardziej i 25 300. Z tych poziomów możemy zobaczyć większe odbicie, natomiast no ja tutaj na pewno czekam na te poziomy, które są tutaj narysowane i tutaj będę realizował pozostałą część shortów, które trzymam od 30 tysięcy. Także i będę zajmował pozycje krótkie, długie, przepraszam. Tutaj na wykresie też mamy tą strefę 28, 20, 26 800, 26 591 i jeżeli ta strefa nam puści, no to zejście do 25 500, 25 300. Kolejny wykres, inne techniki, inne mierzenia, a poziomy te same. Przechodzimy już sobie teraz do tego naszego wykresu z głowa z ramionami. Widzimy, że ten scenariusz jest aktywowany. Tutaj mieliśmy test tej linii wybicia. Ta też już była przetestowana i kolejne targety 22, 26, 240 i 25 300 po raz kolejny się pojawia. <clears throat> Tutaj widzimy strefy, o których wcześniej mówiliśmy, że uważam, że będą wypełnione. Ta i ta. Możliwe, że przy tym zejściu ceny zostaną wypełnione te dwie zielone strefy. Natomiast tutaj mamy gap na CME, który myślę, że również zostanie wypełniony. Nie wiem, czy przy tym zejściu, czy przy następnym, ale myślę, że ten gap jest w zasięgu wypełnienia. Gdybyśmy teraz zeszli do 25 300, 23 800 do tej strefy i odbijemy w okolice 32, no to myślę, że wrócimy, żeby wypełnić gap w okolicach 20 tysięcy dolarów. Raczej prospadkowo na ten moment na Bitcoinie. Podobnie na Ethereum widzimy, że wyznaczony opór zadziałał, nawet nie doszliśmy, ta średnia krocząca nas tutaj zatrzymała. Natomiast 1839, 1807 wsparcie, tak? Wybicie 1807 to zejście w okolice 1760. Zejdźmy sobie na jednogodzinówkę, zobaczmy, jak to wygląda. I na jednogodzinówce warto obserwować, jeżeli rozpoczniemy kolejny cykl spadkowy, przebijemy się przez ten poziom 1809, no to na pewno kolejnym targetem jest ten poziom i ten poziom 1779, 1755. Tak to widzę na Ethereum. Spójrzmy jeszcze na kalendarz ekonomiczny.
To zdeklarowani wstępni bezrobotni, wskaźnik przemysłu i sprzedaż domów w Stanach Zjednoczonych. Także tutaj bardzo ważne informacje, zwłaszcza zdeklarowani wstępni bezrobotni, możliwa większa zmienność na rynkach. I dzisiaj o 11:50 mamy przemówienie BEA, prezesa Banku Wielkiej Brytanii, także też ważne wydarzenie na parach do funta. Wskaźnik CPI też jest ważny o 11:00 na parach, wszystko co z euro związane. Warto zwrócić uwagę na te wydarzenia, zabezpieczyć swoje pozycje, przygotować się na większą zmienność na rynku. To wszystko, co dla Was przygotowałem dzisiaj. Życzę miłego dnia, udanych trade'ów i do usłyszenia.